Słuchajcie, słuchajcie, wchodzimy sobie do sklepu z potężną ilością słodyczy, a że z potężną ilością słodyczy. Możecie zauważyć, jest tu po prostu wszystko, a że wszystko. Od czekoladek. Gruba jazda, że gruba jazda. Po karmele. No petarda, że petarda normalnie. Żelki słone, słodkie. Po 16. Nie wiem czego, że nie wiem czego. O. Tak to tutaj wszystko wygląda. Jest mnóstwo. Jak sami widzicie. Mnóstwo tego.
Ale wiesz co? Ale patrzcie. 3 w cenie 2. Żelki. Patrz,
I znalazła się nawet wata cukrowa. W trzech kolorach. Duża, mała. Lizaki, lizaczki. Typowy sklep dla dzieci, aż dla dzieci. 25 koron. 59 koron. Lizaki słodkie. Także gruba jazda. I co to są te orężatki takie? Gumy. Czekolady. Oczywiście. Energy drinki. Energy drinków to jest po prostu tutaj mnóstwo. A że mnóstwo. Małe jajeczka, duże jajeczka. Że pełno, a że pełno tego tutaj jest. Tutaj tak samo z tej strony. Tu, o, nawet świnka Pepe. Normalnie nie wierzę. O, monety euro. Kucyk pony chyba. Także jest grubo. Przy kasie tak samo oczywiście. Tik-taki, nie tik-taki. Bubble gum. Jest tego mnóstwo.